Krzesło woskowane S I L zero dwa. Krzesło woskowane S I L zero dwa. Kategoria: krzesła woskowane. Cena sto osiemdziesiąt pięć przecinek zero zero P L N. Krzesło drewniane, lakierowane lub woskowane, kolor lub kolory wybarwienia drewna do wyboru. Krzesło wykonane z litego drewna sosnowego, wykończone woskiem naturalnym na bazie wosku pszczelego lub lakierem z możliwością wyboru koloru lub kolorów. Do krzesła S I L zero dwa polecamy ławkę do siedzenia S I L trzynaście, która posiada identyczne oparcie. Ławka dostępna jest w wersji A ze skrzynią bez podłokietników, B ze skrzynią z podłokietnikami, C bez skrzyni bez podłokietników, D bez skrzyni z podłokietnikami. Wymiary krzesła. Siedzisko czterdzieści pięć na czterdzieści pięć centymetrów. Wysokość dziewięćdziesiąt pięć centymetrów. Cena. Wersja woskowana sto osiemdziesiąt pięć złotych. Wersja lakierowana plus dziesięć procent. Możliwość strukturyzacji mebli woskowanych plus dwadzieścia procent.